Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dziś mamy przygotowany taki miks z ostatkami, jakby nie patrzeć. Lotek i Lucky 7 będzie wycofywane 23 sierpnia. W Lucky 7 jeszcze jest 5 nagród głównych, w Lotku jedna. Premia wprawdzie jeszcze nie ma określonego terminu, ale też wydaje mi się, że już są takie ostatki, więc też pewnie za niedługo wycofają. Jedno Lucky Day jest tutaj w sumie przez przypadek, bo znalazłam i stwierdziłam, że już zdrapię w tym odcinku. Także nie przedłużając, zacznijmy. Lotek na początek. Mamy numerek 197. Oczywiście tutaj szukamy słonika. Mamy królik, puchacz, owca i ślimaczek. 1 zł na minusik. Dalej mamy numerek 195. Mamy króliczek, krabik, owca i puchacz. Słonika brak. Numerek 196. Motylek, jest nasz słonik, krab i owca. I wygrana to złotóweczka, tak naprawdę zwrocik, a nie wygrana. Dalej mamy numerek 194. W kolejnym odcinku zdrapiemy sobie oczywiście wielką krzyżówkę, także zapraszam, jeśli chcecie zobaczyć, czy coś tam udało się wygrać. Numerek 193. Motylek. Znowu mamy słonika. Pięknie. Krabik i koza. I wygrana znowu złotóweczka. Ok, słoników ogólnie mam tutaj numerek 192 jak coś. Słoników przygotowałam 10 do odcinka. Tutaj brak, czyli jeszcze 4 nam zostały. Numerek 191. Ślimaczek, owca. Znowu mamy słonik. Słonika i znowu złotóweczka. Akurat te wszystkie słoniki mam z jednego punktu, numerek 199, bo już po prostu trochę ciężko je dostać, przynajmniej u mnie. Dlatego jak już był punkcik, to wzięłam sobie więcej sztuk. Numerek 198. Mamy kozę, motylka, rybę i kraba. I ostatni, czy słonik, to się nazywa lotek, tu mamy numerek 200, ale ja na to mówię tak z przyzwyczajenia słonik.
I nic nie mamy. Ale jak na to, że z jednego punktu, to w sumie te 3 złote zwrotu i tak nie są złe. Dalej lecimy z Lucky 7. W bonusiku szukamy podkowy, mamy słoneczko. Wygrywające liczby 28 i 11. No to szukamy. 13, 21, 16, 29, 25, 19, 24 i 7. 7 również wygrywa. Tutaj jest to opisane. I mamy zwrocik. Ok, i to była zdrapka z numerem 34. Dalej mamy zdrapeczkę z numerem 33. W bonusiku nic. Wygrywa 11 i 12. Ciekawe zestawienie. 12 mamy już wygraną. Fajnie. 16, 13, 19. Dobrze. Pod dwunastką znowu mamy zwrocik. I lecimy z numerkiem 32. W bonusiku niestety słoneczko i wygrywające 16 i 29. A mamy 28, 13, 12, 30, 26, 18, 21. Tutaj mamy na minusik. Numerek 31. W bonusiku księżyc, a wygrywa 16 i 15. Mamy 25, 28, 12, 21, 13, 15. Mamy znowu wygrane 2 złote. I ostatnie Lucky 7 z numerkiem 30. Jak widzicie, to jest też z jednego punktu po prostu 5 numerków po sobie. Także tym bardziej dziwi mnie to, że z 4 zdrapek w 3 już był zwrocik. Fajnie w sumie się trafiło. Ok, i tutaj szukamy. I tutaj już nic nie ma. Ok, teraz sobie zdrapmy tą jedną Lucky Day. Ona jest z numerkiem 48. Tutaj szukamy albo koniczynki, albo jednej z wygrywających liczb, czyli 59, 51, 22 lub 32.
Ojoj, tutaj to jest tak krzywo. Pijany drukował. 43, 27, 42, 53, 19, 48, 47, 41, 37 i 46. Niestety przegrana. Szukam kontrolnych, nie wiem gdzie są. Tutaj. Ok, różne kontrolne. Dobra. No i na koniec zostały nam premie, 5 sztuk. Najpierw mamy premię z numerkiem 15. Oczywiście szukamy albo w jednej grze, przepraszam, tutaj mam otwarte okno, albo w jednej grze muszą być dwa takie same symbole, albo trzy. Także zobaczmy, mamy serduszko, trefla i złoto. Ok, tu też nic, nic i nic. I nic, zdrapka jest przegrana. Tutaj też nie wiem, gdzie są te kontrolne, kurczę. Tutaj gdzieś po boku były. Mamy 5 na minusik. Kolejna zdrapeczka z numerkiem 14. I nic nie mamy, i nic nie mamy. Znowu na minusik. Dalej mamy numerek 13. Albo się okaże pechowy, albo złamie stereotypy. Zobaczmy. No nie złamał stereotypów. Na minusik. Dalej mamy numerek 12. Aj, no co za dziady, no. Co za dziady te zdrapki. 5 na minusik. I ostatnia zdrapeczka do tego odcinka z numerkiem 11. Nic, nawet zwrociku. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku będzie lepiej. Zapraszam, będzie krzyżówka. Dziękuję, że oglądaliście i życzę Wam dużo wygranych i miłego dnia. Pa, pa!